No i cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku bla bla bla. Bla bla bla. Powiem tak, przez najbliższe parę odcinków będzie Wam Karina nawijała, bo nakręciła materiału na parę odcinków. Ja go właśnie montuję, bladego pojęcia nie mam, na ilu wyjdzie, ale cóż, ja Wam życzę miłego oglądania i intro.
Dzień dobry wieczór. Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda życie z wikingiem bez wikinga? No trochę ten człowiek uzależnia, zwłaszcza że jak żyjecie z nim 24 na dobę pod jednym dachem, a to nagle się okazuje, że wiking jedzie do pracy w delegację i nagle niestety, ale troszkę życie wywraca się do góry nogami. Stwierdziłam, że Wam pokażę, jak to wygląda. Zbliża się dosyć intensywny czasookres, ponieważ za kilka dni jedziemy do niego nad morze, a zatem musimy się z Mają poogarniać, musimy wszystko przygotować, wszystkie miliony rzeczy mieć gotowych, więc w związku z tym pokażę Wam, jak to wygląda. Czy to wyjdzie materiał z jednego dnia, czy z większej ilości dni. Zobaczymy, jak się wszystko poukłada. W każdym bądź razie zobaczcie, na jakim etapie życia jesteśmy.
Dobra, więc tak, mamy wieczór, Maja się kąpie. Idzie to całkiem sprawnie, jest samodzielna w tych kwestiach, więc za wiele jej nie trzeba pomagać. Natomiast wyjdzie z wanny, więc zacznie się usypianie. Zawsze największy i odwieczny problem, bo tata, tata, tata. A tutaj niestety, no, tata nie przyjdzie przytulić, tata nie przyjdzie dać buziaka, a jednak dla 3,5-letniego dziecka jest to bardzo ważne. Zatem to usypianie niekiedy odbywa się fajnie, niekiedy odbywa się gorzej, niekiedy trwa dłużej, niekiedy trwa krócej. Generalnie znaczenia nie ma, jak bardzo dziecko jest zmęczone, bo macie dzieci, sami wiecie, jak to wygląda. <laughs> Regeneracja w 3 minuty i dziecko monter. W każdym bądź razie wyciągam powoli Majkę z wanny. Zaraz ją ogarniemy, ubierzemy, przygotujemy jedzenie, no i zaczynam usypiać. Życzcie mi powodzenia.
Maju, czemu nie idziesz spać?
Co? Lubię do taty.
Maju.
Ja lubię czekoladę.
Maju, ale już jest pora iść spać. Chodź.
Czekoladę.
Mycha, do łóżka idziemy spać.
Tam zrobić tam zdjęcie.
A czemu nie?
Taki.
Ty, tańcula. Maja. Idziemy do łóżeczka, chodź. Maju, idziemy się położyć spać. Rąsia, idziesz ze mną.
Mama, jestem duże.
Tak, Maju, jesteś już ogromną dziewczyną, ale idziemy spać. Chodź, rączka. Idziemy spać. No.
Maja kładzie się do łóżka. Maja do spania. Maju, czemu nie idziesz spać?
Ja lubię iść. Czekolada.
Maju,
Co?
tata jeszcze przyjedzie za kilka dni.
No tylko poczekam.
Myszko, nie czekaj, bo tatuś dzisiaj nie przyjedzie. Wiesz, trzeba by się przyłożyć.
O, możemy razem czekać.
Będziemy razem czekać? Będziemy pewnie, że razem czekać, ale myślę, że już jest pora, żebyś ty się dzisiaj wyspała, Mycho, wiesz? No, Maju, przykładamy się do łóżeczka i do spania, dobra?
Bo jestem mała.
Jesteś duża dziewczyna już.
Tata lejki.
Mycha, łóżeczko.
Nie.
Maja do łóżka.
Kocham cię.
Maju, ja też cię kocham, ale chciałabym, żebyś już poszła spać.
Robimy sobie zdjęcie.
Maju?
Zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie.
Maju?
Zdjęcie.
Maju? Łóżko. Idziemy spać.
Zdjęcie.
Maja, proszę do łóżka.
Maju,
Co?
Śpi. Maju, pora już spać, dobrze?
Ale nie widzę.
Maju, błagam cię, idziemy spać.
Nie widzę.
Maja, buziaczek. Przytulasek. Przytulas.
Kocham cię, mama.
Ja też cię, Maju, kocham.
Robimy sobie zdjęcie.
Idziemy spać.
Nie, zdjęcie.
Dobranoc. Maja, dobranoc.
Zdjęcie.
Jest 22, przepraszam, 21:45. Usypianie dziecka zajęło mi jakieś prawie godzinę czasu. Od 21 Jacek prowadzi live'a, więc niestety, ale no niestety nie będzie mi danego po raz kolejny zobaczyć, z racji tego, że milion rzeczy jeszcze do zrobienia. Maja tęskni za tatą i usypianie polega na tym, że jednak cały czas tatę wołała, cały czas chciała, żeby tata przyszedł i przytulił się. No niestety nie ma takiej możliwości, ponieważ tata jest na drugim końcu Polski. Wróci do nas dopiero za kilka dni, więc Maja już je odlicza do momentu, kiedy tata wreszcie będzie w domu. Oczywiście za każdym razem ona już chce jechać do taty, więc no ciężko jest wytłumaczyć, że niestety, Maju, ale nie jesteśmy w każdej chwili w stanie się zebrać i do tatusia jechać, tylko musimy poczekać na ten moment w miesiącu, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie to zrobić. No generalnie jest to ciężki czas dla dziecka, bo jednak tata jest bardzo ważny w życiu dziecka. Jeżeli byście się kiedykolwiek zastanawiali, jaka jest wasza rola, rola mężczyzn w momencie, kiedy macie dziecko, czy jesteście dla niego ważni? Tak, jesteście dla niego oczkiem w głowie. Mama, oczywiście, mama jest ważna i istotna, ale tak samo ważny w życiu dziecka jest tata.
I w momencie, kiedy tego taty nie ma obok, kiedy nie może się do niego przytulić, kiedy nie może się z nim pobawić, no to niestety generuje to problemy. Problemy takie, że po prostu młoda tęskni za tatą, chce, żeby już był przy niej, żeby już się przytulił. No niestety nie zawsze jest wszystko to, co byśmy chcieli. Życie różnie się układa. Raz lepiej, raz gorzej. <clears throat> Koniec końców udało mi się ją uśpić. <clears throat> Maja już śpi, a ja zabieram się za robotę. Bo generalnie czas, kiedy Maja pójdzie spać, to jest ten moment, kiedy jestem w stanie dopiero coś zrobić. Także jeszcze milion rzeczy przede mną, zanim pójdę spać. Zobaczymy, która godzina będzie.
Dobra, więc zaczynamy obowiązki. Jak pewnie wiecie, bądź też nie, ale nasze wspaniałe i cudowne koty, które 5 lat ze sobą żyły, kochały się i było wspaniale i cudownie. Niestety w pewnym momencie swojego życia stwierdziły, że ta miłość jest dla nich trudna i w zasadzie to mają ochotę zburzyć nasze życie do góry nogami. Więc w związku z tym wpadły na świetny pomysł, że przecież można narobić problemów, a mianowicie takich, że co? Podczas naszej nieobecności, podczas jednego z naszych wyjazdów do taty, doszły do wniosku, że wyleją swoje emocje i się pogryzą. Niestety to nie wyglądało zbyt optymistycznie, nie było to fajne. I tym sposobem kocica ma założone na karku 22 szwy. Na szczęście już jest to zaleczone, zagojone, więc jest wszystko spoko.
Niemniej jednak zostały nam problemy behawioralne, została nam kwestia pogodzenia ich ze sobą, więc w związku z tym mamy tutaj naszą panią Beatkę, behawiorystkę, z którą bardzo mocno współpracujemy. Fenomenalna kobieta, jakbyście mieli kiedyś problemy ze zwierzętami, z psami czy to z kotami i nie wiedzieli, jak je ze sobą pogodzić, zawsze z chęcią przekażemy namiary na panią Beatkę. Pani Beatka jest z Katowic, razem z mężem prowadzą poradnię behawioralną i słuchajcie, ja jestem mega zadowolona, bo jak się okazuje, 5 lat posiadania kota to jest za mało, żeby się nauczyć, czym jest kot i jak go obsługiwać. Tak trochę dostałam zderzenie z rzeczywistością i uderzyłam się w mur, że jednak niewiele wiem na temat kotów, na temat ich zachowania, na temat wszystkiego, jak powinny żyć i funkcjonować. Pani Beatka mnie dużo tutaj naprostowała, zwróciła uwagę na wiele rzeczy, no a przede wszystkim Kontrola weterynaryjna kotów pod każdym możliwym sposobem. I wyszła sytuacja taka, że kocur, który był agresorem, no niestety ma problemy zdrowotne. Mamy problemy z pęcherzem moczowym, mamy infekcję, która się ciężko leczy, a trzeba w jakiś sposób tutaj zaradzić tematowi, więc w związku z tym mamy co wieczór i co rano zresztą trzeba koty naćpać. Generalnie dostają leki uspokajające, dostają antybiotyki, dostają wszystko, co tylko może, byleby tylko poprawić ich stan zdrowia. Więc tym sposobem mamy tabletkę antybiotyku, takie małe, niemałe coś. Mam to podzielić na 3 części i jedną część dawać kotu rano, jedną część wieczorem. Sama przyjemność. Tak samo muszę kocicy dać leki, więc w związku z tym niewiele co myśląc, muszę po prostu wziąć i przygotować. <clears throat> W ogóle wiedzieliście o tym, że są ludzie, nie wiem czemu, wpadli na świetny pomysł zrobienia tabletki trójkątnej. Tabletka jest w kształcie trójkąta i podzielcie ją na przykład na 4 części. Niewykonalne. I tak jakimś cudem się ją udaje dzielić na 2. Więc jest to mega sukces. Wychodzi mi to niekiedy różnie, aczkolwiek prawie się udało. Dobra. Teraz antybiotyk. No i co najważniejsze, trzeba to jeszcze jakoś tym kotom przemycić. Dobrze, że się jeszcze jakoś w miarę kroją. Dobra. Teoretycznie mam to podzielone. Naszykowałam już sobie tutaj w miseczce trochę. Jest to mokra karma, więc w związku z tym muszę teraz kawałek tabletki zagrzebać w tej mokrej karmie, niewielkiej ilości tej karmy, żeby moja kocica była tak miła i uprzejma i po prostu wzięła to do pyszczka, połknęła na raz i miałabym święty spokój i załatwioną tabletkę. Znając życie pójdzie to jak zawsze, czyli w tym momencie ona weźmie, wymamla, wymamla i wypluje, czyli zapewne będę musiała ją wziąć, rozdrobnić do strzykawki i siła razy gwałt do pyszczka wlać. Może się uda i trzymajcie za mnie kciuki, że tak będzie. A później Wam w ogóle pokażę, jak wyglądają moje codzienne wieczorne rytuały, kiedy koty, które są izolowane, muszą mieć sesję socjalizacji, kiedy muszą się ze sobą zobaczyć, przyzwyczajać na nowo do swojej obecności, no i spróbować zacząć normalnie ze sobą żyć.
Dobra, leki udało się przemycić. Jeden kot i drugi kot już dostał. Teraz pora na socjalizację, czyli w praktyce drzwi otwarte, koty się widzą. No i sprawdzamy, jaka jest reakcja, żeby im ten czas uprzyjemnić. To zaczynamy od fajnego, miłego akcentu, a mianowicie ich ukochana mokra karma, po to, żeby ich zachęcić do ewentualnej współpracy sami ze sobą.
Grubas już sobie ładnie pięknie je. Zachwycony, no bo przecież to moja ukochana, wspaniała i cudowna rybka. Kocica. Niestety. Mam czas, nie chce mi się na razie zjeść, ale w sumie ładnie pachnie. No to dobrze, skuszę się. No, to ona sobie ładnie pięknie je. Kocur też ładnie pięknie je. I jakbyście się zastanawiali, co dalej. <clears throat> Dalej to wygląda na tej zasadzie, że kotki sobie ładnie pięknie ze sobą jedzą, patrzą na siebie, tolerują się, nie skaczą sobie do gardeł, nie trzeba znowu jechać na szycie, a zatem mamy już ogromny postęp w stosunku do tego, co było. Aczkolwiek to dopiero połowa sukcesu, bo jeszcze muszą się ze sobą nauczyć żyć, tolerować i znowu wrócić do swoich standardowych relacji, kiedy było pięknie i cudownie, kiedy się kochały, a na razie tak nie jest. No. Także codzienna wieczorna sesja rytuału, zapoznanie się kotów na nowo ze sobą. No jest zdecydowanie łatwiej, kiedy Jacek jest w weekendy, kiedy jest mi w stanie w tym pomóc, chociażby z prostego powodu, żeby rozluźniać emocje jednego drugiego kota. Będąc sama, trochę ciężko jest <clears throat> jednocześnie łapać jednego kota, żeby nie skoczył drugiemu do gardła, a z drugim się bawić albo go głaskać, żeby rozładować te emocje. No, niestety radzę sobie z tym, co mam. Aczkolwiek zdecydowanie druga osoba jest wtedy mile widziana, bardzo pożądana i bardzo potrzebna, także zawsze czekam, byleby do weekendu, byleby Jacek był, chociażby po to, żeby po prostu też mógł im leki podać, kiedy ja coś w tym czasie innego robię. Więc no po prostu czekamy. No. To teraz sobie z kotami tak posiedzą. Niekiedy to trwa 10 minut, niekiedy to trwa półtorej godziny, w zależności jak się tam koty ze sobą relacjonują, które któremu bardziej chce zaszkodzić, albo po prostu dochodzimy do sytuacji najbardziej optymistycznej, a mianowicie przyszły, popatrzyły na siebie, zero reakcji, zero emocji, zjadły michę, popatrzyły na siebie i każdy poszedł w swoją stronę. No, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie jeszcze to trochę potrwa. Grubciu. Nie. Grubciu nie. Grubciu, grubciu nie. Wracaj do miski. Grubciu do miski. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, dajemy coli święty spokój. No, grubciu je. Grubciu micha. Grubciu micha.
Tak, jeszcze sobie nie pozwalamy na dobrowolne spotkania, bo zapewne byłoby to, skończyłoby się jak zawsze, czytaj, skoczę sobie do karty. Radocha.
Na tym zakończymy ten odcinek. Ja Wam standardowo życzę mniej kija w dupie, więcej dystansu, nie tylko społecznego. Oczywiście suby, lajki mile widziane. Patronom strasznie dziękuję, że tu jesteście. I cóż, znośnego tygodnia, nie? Jak to mówi jeden z youtuberów. A my się widzimy z Karoliną w kolejnym odcinku. Na razie.